Nigdy, ale przenigdy nie popełniaj tego błędu. Dobra, wytłumaczę ci, o co chodzi. Jak widzicie, mój głos się w ogóle zmienił. Dawno nie nagrywałem. Dobra. Jeśli chcesz się nauczyć czegoś, po prostu uderzenia w taekwondo, a chodziłeś na przykład na boks. Nie. Boks, nie, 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 odpada. Słuchaj, jest taka sprawa. Pewnie będziesz przyzwyczajony do boksu, będziesz próbował tak, no ale no to jest najgorsze, co możesz zrobić. Jakby na rozgrzewce to możesz sobie tak dać, o, biegnąć, a potem z powrotem. Możesz tyłem uderzać. W rozgrzewce zależy, co trener, no, pamiętaj, przygotuję cię do tego. Nie uderzaj tak. Tylko tak. Ręka, jak widać, jest tu, nie broni. Nie broni tutaj gardy. I najlepsze. Przygotuj się na to, że w boksie, mimo że nie ma kopnięć, to tutaj są i nie uderzasz tylko rywala. Musisz się przygotować na kopnięcia, na techniki oraz jeszcze na to, że no, czasem będzie trzeba się schylić i dać tu, albo tak łeb bronić, a nie, że o, albo o. Można jakby odskoczyć. Można odskoczyć. O tak. Można, ale pod żadnym pozorem nie próbujcie czegoś takiego. Garda nie jest okej. Zawsze, zawsze tak. Żeby, bo tutaj macie i bliżej do nogi, i tutaj, więc jakby ktoś chciał was zaatakować, to tu i tu nie macie, to sobie bliżej, ale możecie się zasłonić. Błagam, nie popełniajcie tego błędu. To jest najgorszy błąd ever.